Cześć, a w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam bardzo ciekawy, smaczny i interesujący ocet ryżowy. Mowa tutaj o produkcie Pearl River Bridge, ocet ryżowy, który ma dość szerokie zastosowanie, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o dania azjatyckie, dania japońskie, dania tajskie, dania filipińskie i tak dalej, czyli szereg kuchni azjatyckiej tutaj wchodzi w grę. Ja osobiście głównie stosuję właśnie ten produkt do różnego rodzaju dań słodko-kwaśnych, ponieważ taki ocet ryżowy rzeczywiście potrafi bardzo fajnie wybudować smak, potrafi podkreślić rzeczywiście danie, no i doskonale sprawdza się właśnie na przykład w sushi, kiedy właśnie taki ocet ryżowy jest jednym z niezbędnych składników takiej potrawy, takiego dania. Jeżeli chodzi natomiast o ten konkretny produkt, tutaj jak sami widzicie mamy 500 ml w takim opakowaniu, czy też takiej butelce. Sporo oczywiście tego octu ryżowego się tutaj znajduje. Natomiast jeżeli chodzi o cenę takiego produktu, no to około 18-20 zł mniej więcej w tych okolicach powinniście móc znaleźć właśnie taki produkt, czy w sklepach online, czy gdzieś tam po prostu w sklepach stacjonarnych. Oczywiście nie powinno być jakichś, myślę, większych problemów z zakupem tego produktu. Jeżeli chodzi o inne informacje, tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę, że kraj pochodzenia to jest Chiny, czyli już macie, że tak powiem, od razu informację, że jest to produkt, który gdzieś tam pochodzi właśnie z Chin, a zatem zapewne jest i również tam wykorzystywany, a zatem naprawdę taki fajny, oryginalny ocet ryżowy, który myślę, że warto stosować u siebie w kuchni. Jeżeli chodzi o kwasowość, mamy tutaj 5%, na to zawsze warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o ocet ryżowy. Jeżeli chodzi natomiast o składniki, tutaj myślę, że nie powinno być jakichś większych, że tak powiem, niespodzianek, ponieważ mamy tutaj wodę i ryż 40%. Jeżeli chodzi o wartość odżywczą, tutaj mamy w 100 ml podaną właśnie tę wartość 15 kalorii, jeżeli chodzi o 100 ml produktu, jeżeli chodzi o węglowodany 0,1 g, no i tutaj po 0 mamy białka, 0 soli. A zatem, tak jak wspomniałem, bardzo fajny produkt, bardzo, bardzo przyjemny i użyteczny w użyciu, zwłaszcza właśnie w przypadku sałatek w wersji słodko-kwaśnej, o czym wspomniałem wcześniej. Fajnie się sprawdza w sushi, to też chyba wcześniej wspomniałem. No i jeżeli chodzi właśnie o inne ciekawostki, no to też odpowiedni dla wegetarian, tak? Jeżeli zatem jesteście wegetarianami, no to tego typu produkty również oczywiście można stosować. Tak on wygląda w środku, jak sami widzicie. Nic, że tak powiem, specjalnie nadzwyczajnego, jeżeli chodzi właśnie o jakieś niespodzianki, standardowy ocet ryżowy, natomiast smaku bardzo, bardzo przyjemny, bardzo fajny. Tutaj pokażę Wam jeszcze w opakowaniu, jak to wygląda w ten sposób. Zapach rzeczywiście dość intensywny, a zatem myślę, że sam produkt mogę spokojnie ocenić na 9,5 na 10. Powiem szczerze, jestem bardzo z niego zadowolony, no i rekomenduję Wam jak najbardziej jego zakup, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji próbować z tego octu ryżowego u siebie w kuchni. A zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ocet ryżowy Pearl River Bridge. Napiszcie mi w komentarzu, co wy sądzicie na temat tego produktu oraz z jakiego octu ryżowego wy korzystacie u siebie w kuchni. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.